Siemaneczko, z tej strony Kuszuu. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie pary. Przywitaj się.
Siema.
No i jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował tego kanału, to kliknijcie w suba i dajcie łapkę w górę. Yep. Ja mam pomysł, tak patrz, tak rypnąć, nie? I odpisali mi, że muszę mieć 1000 subów, potem ci wyślę wiadomość. Dobra, to lecimy na potnę, lecimy na potnę.
A.
Jak graliśmy przed angielskim, to myśmy takie farty.
No.
Pamiętasz te cztery mityczne bronie? Co to było w ogóle?
O nie.
Bo było tak, my mieliśmy łuk.
Ktoś ma jedną z moich ulubionych lotni. Jeszcze z dawnych sezonów. Bodajże to był 9. Lotnia tam jedna była fajna, ale nie lubiłem strasznie sezonu.
O, dawaj mi tego PMA, mam PMA. Tam jest pompa, lecę po pompę.
Ja nic pomocy.
Jak to pomocy, masz typa?
Tak.
Ale to ja jestem obok ciebie.
Ale tam gdzie jest typ.
To mam ci go...
Masz ryby.
To idę go wyjaśnić. Gdzie?
Tylko nie padnij.
Ale gdzie on jest? Ale tam gdzieś.
Dobra.
Ej, tam się strzelają gdzieś.
Wiem, wiesz o tym, że tam do tego budynku poleciało ponad 5 składów.
No tu poleciało dużo osób.
Chciałem najpierw...
Dawaj, idziemy ich do... Ej, tu jest typek.
Tutaj też!
O nie!
Pomóż!
Jezus, 7 HP mi zostało.
Szybko! Szybko! Szybko!
Czekaj, muszę się najpierw uleczyć.
Szybko! Dałem ci te ryby, których nawet nie podniosłeś.
No bo nie podniosłem, ale zaraz cię uratuję. Idź w moim kierunku.
Nie mogę, bo tutaj jest płot. On mnie teraz dobija.
Jak to?
Szybko, on się leczy! Szybko! Idź go najpierw dobij, on ma loa.
Gdzie? Ale gdzie on się leczy?
No tu, zaznaczam ci. Chyba się uleczył, co?
Co? Nie, nie, jak zginiemy od razu na grotach, to się wytnie.
Patrz, idealnie mój znacznik zaznaczyłem na twoim.
Się.
Jak tyś to zrobił? Ej, czemu, ej, to tak laguje. Raz jest czerwony, raz jest niebieski. To jak jakieś fajerwerki normalnie.
U mnie jest cały czas niebieski, bo postawiłem go na twoim.
No a jak się obrócę w prawo, wiecie.
Idealnie. Ale nie, z lamą.
Ej! Zabiłem gościa. Ja miał pistolet.
Najprawdopodobniej walłeś łbem w tą lamę i ona się rozpukła.
Ale ja nawet nie wiem, jaką lamę ci chodzi.
Zgadłem, tak?
Jaki lasek.
Zrozumiałem, co Brutus powiedział i Brutus powiedział my kill.
Ej, daj mi to! Daj mi minigana tego.
Nie dam ci go.
No daj mi... Co to za broń była? RPG. What the... Ej, czemu ja nie mogę podnieść tej broni? Adam, weź mi ją podnieść tu.
Nie.
Ale ja jej nie mogę podnieść.
To masz problem.
Ej, czaisz, że nie było żadnej snajpy?
Fajnie.
Źle.
Fajnie.
A nie, dobra, będzie tam snajpa. A bo ty pewnie zabijesz tego pomagiera ze snajpą i sobie weźmiesz snajpę. Co ty tam odwaliłeś?
Nic. Małe bum bum.
Małe.
No.
Z czym ty się walisz? Ja chcę snajpę.
Właściwie
Jezus!
co, pewnie masz graczy, nie?
Nie do końca. Ej, gdzie jest ten ze snajpą? Ła! Adam, może byś pomógł, bo tu jest taki build fight.
Ja teraz nie mogę, ale tutaj nie ma żadnego build fighta.
Mnie 5 pomagierów atakuje. Ła! Dopiero co się uleczyłem, no! No jeszcze trzeci z tyłu!
Uuu, ale fajna broń.
Ła! Ej, ja zginę.
You dead.
Adam, zginę.
Wiem. Masz apteczkę jak coś. A tutaj masz potki.
Dawaj mi tą snajpę.
Ej, masz ammo do snajpy?
Ty otwierałeś bunkier, nie ja.
Ale w bunkrze nie było ammo do snajpy.
A powinno.
No ale nie było.
Ale powinno.
Ale ja tam nie było snajpy w ogóle.
Mhm.
Dobra, mamy spoko lód. Teraz spróbujmy nie zginąć. Ej, są tu jeszcze małe poty? Są. Ej, ja mam pomysł, jak zginiesz, to ja cię nie podniosę i wezmę twoją kartę i będę miał minigana. I to jest dobry sposób. Ej, Adam, bo tu jest RPG. Weź mi go podnieść, bo mi się zlagowało, nie wiem czemu. Nie mogę go podnieść.
Zaraz będzie inaczej i przyjdzie kryska na matyska.
Adam, weź go podnieś.
Nie.
Ale RPG, no weź RPGa.
Nie.
Ale ty nie rozumiesz.
Nie.
Jezu! Dopiero co się uleczyłem, no ty... Dopiero co się uleczyłem. Ty czekasz na mnie, czy uciekasz?
Uciekam.
Czemu?
Do bardziej bezpieczniejszego miejsca.
Adam, czekaj na mnie, już idę do ciebie.
Nie.
No ja idę, patrz kiblem.
Fajnie.
Chodź tu do mnie. Z kim ty tam się bijesz?
Z nikim. Z kim miałbym się niby bić?
Ej, Helka tu leci jakaś.
No to jestem ja, mózgu.
Ale za mną jakaś leciała. Bo słyszałem.
Ojoj.
Co masz, typa? Coś ty.
<laughs> Co jest?
Ej, ona wleciała. Co się z nim stało?
Nie wiem.
Trzeba uwolnić helikopter. Niszcz wszystko. Ja ciebie.
Nie, spoko, ja znam lepszy. Ja mam lepszy sposób na to.
Aha, chcesz ją rozwalić, tak?
Ojoj. Nie. Chcę ją stąd uwolnić. Tyle, że ona się zbagowała i jak klikam E, żeby pilotować, no to mam możliwość pilotowania, ale nie mogę do niej wejść.
Dobra, trzeba ją rozwalić.
Ej. <laughs> Nie!
Co się...
Chodź tylko. Ale nie rozwalaj jej, bo ona dostała padaczki.
Co?
Ty byłeś na miłośniaku?
Nie?
Ej, drugi launchpad biorę.
Nie, daj mi go.
O kurczę. Lipa. No nie, ja tam nie wejdę teraz. A nie, dobra. Ej, masz ammo do snajpy?
Nawet snajperki nie mam.
No ale to się pytam, czy masz ammo, bo nie masz już snajperki.
Nie mam.
Kurde. Jak będziesz jakieś miał, to mi daj. Ej, tu jest ten...
Nie dam.
A, myślałem, że to jest ten fotel. Kurde. Co był wtedy? Czemu mi nie dasz ammo do snajperki?
Domyśl się.
Ej, tam jest helka jakaś.
Fajnie.
Zniknęła mi z obrazu. No halo. O, duży potting.
Studiujesz kryminalistykę?
Po co mi dajesz drugi duży pot? Jon. Wow, tu były opony, dobra. No kurczę.
Ała. Co tam detonujesz granatami?
Nic takiego. A ja Adam Pa, robię no scope'a. Wlecę na opony i... Za wysoko. Nie.
I trafiłeś gracza z innej rundy. Dosłownie gracza, który gra na drugim końcu świata.
A i trzy amunicje mi zostały, no daj, ziomek, wiem, że masz. Nie bądź chamem. Ja ci dam trochę ammo do minigana za to.
Po to skoro i tak jak zresztą padnę, to mi go zabierzesz.
Nie zabiorę, jak mi dasz.
Mhm.
No nie zabiorę, obiecuję.
Ej, jak mi dasz, to nie zabiorę. Ej, tu skar. A to nie jest taki skar, jaki chcę.
Jak coś masz typów.
Ej, to chodź po mnie, no.
Nie. Wiesz co, ja muszę lecieć do strefy.
Ej, no to weź podleć po mnie.
A co jest z tym helikopterem nie tak?
A co jest z tobą nie tak?
Nie, coś z tobą nie tak.
Prawie dostał, no.
Siadaj, szybko.
No kurde, ej, ale dasz to ammo.
Bo nie mam, mówię ci.
No masz, kurczę.
Nie ma, mamo.
Tam były typy, widziałem. Tu jest typek. Tam na sadzie.
Blisko.
Wyląduj.
Ja to zrobię w lepszy sposób.
Gdzie on jest?
Pa. Już po nim.
Ej, masz ammo do snajpy teraz.
Tam.
Daj, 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 daj.
Okay.
Dzięki. Trzeba szukać ammo do snajpy, bo jest lipa. Ej, fajnie by było, gdybyśmy na odcinku wygrali.
Byłoby śmiesznie.
W sumie fajnie, ale fajnie by było.
Ej, chodź tylko.
Co tam typy są?
Nie, bo akurat mi z pojemnika, tego najlepszego pojemnika na amunicję wydropiła apteczka.
Ej, to a wydropiło cię ammo do snajpy.
Nie.
O, na pewno?
Na pewno. Dostałem tylko amunicję do kałacha, do pistoletu maszynowego i strzelby. Idziemy, a, my tam jesteśmy.
Ej, kurde, strefka. Ej, helikopter ze strefą, no.
Wiem. Mieć po niego. No.
8 HP straciłem. Idę po tą apteczkę.
Na raz straciłeś 8 HP czy na raty?
Na raty. Kurde, znowu mnie ta strefa obije. Nie wiem, czy to jest... Dobra, to nie ma sensu, bo mnie strefa i tak obije zaraz. Albo w sumie nie obije. Jak mnie nie obije, to się uleczę potem. Gdzie jest Helka? Jezu, ta Helka dostaje downa totalnego. No wszędzie ląduje, wszędzie.
Wow, trafiłem go po 32.
Masz typów, kurde, lecę. Ej, ja ich widzę.
Znowu dostał, tym razem dostał po 36.
Lol.
Widziałem go. On tam jest gdzieś.
Powinien być gdzieś tu.
Nie, on w prawo poleciał gdzieś tam.
Gdzie?
No gdzieś tu widziałem go, gdzieś tam leciał. Tam jest! Poszedł za górkę, widzę go. Tam jest. Za kamieniem się schował. O! Dawaj go! Ale nie w dropa! Tam masz typa! Adam, on cię może...
Fajnie.
To dawaj go! Co to było? Złote au.
Mam go podjechać, mówisz?
Nie, że aż tyle, że podjechać, tylko że by go zabić. Ej, wiesz, że jest lipa, bo ja mam 10 ammo do pompy.
Nie!
Ja mam tylko 10 ammo do pompy. Ej, tu jest pomagier.
Wiem. Teraz tylko znajdź tego typa, nie?
No, gdzieś tam na dół poleciał pewnie. Ammo do snajpy.
I to gdzieś naprawdę głęboko.
Dawaj mi to!
Co najmniej twierdzę, że powinien być gdzieś tutaj. Albo tam, gdzie drop.
Ja myślę, że on gdzieś w krzakach kampi teraz.
Wiesz o tym, że my jesteśmy versus jeszcze jakieś dwa składy?
No, nie no, ten typek chyba mi się wydaje, że był sam.
Nie wiem.
Ej, Helkę słyszę.
Może i był, może i nie, ale słyszę, jak do mnie strzelają.
Helkę słyszę. A ja słyszę jak Helkę.
Typy!
No to podleć po mnie. A ja tu słyszę typów. Gdzieś tu są.
No bo strzelają tam do mnie.
Ale tu gdzieś do mnie coś...
Co ja mam sam się go pozbyć?
To przyjdź po mnie, no to ci pomogę. A ja tu słyszę typa. Oni są na górze. I tu jest typek.
Wyłączaj się. Tata dzwonił i mówił, że ma...
Mi patrz telefon.
Poszło.
Tata dzwonił i mówił, że masz robić zadanie. A mama zaraz przyjedzie.
Taktyczne szczęście.
Jakie taktyczne?
Zobacz.
Ej, tu jest typek!
Nie umieraj.
Ja nie umieram. On snajpi.
A, słyszałem, jak coś oberwało.
Dostał heada! On leży, no, on leży.
Zabiłeś go?
A tu jest jego teammate.
Zaznacz, zaznacz, zaznacz.
Tu jest jego teammate.
Jak mówisz? Kami Case w wersji helikopter.
Ale dostał.
Pa, leży. Widzisz?
Oni mieli skara mitycznego.
Kończy się era frajera.
Jeszcze jeden chyba, nie?
A jeszcze jeden skład i... Nie, jeszcze jeden typek!
No.
Wygrywamy na odcinku, elo. To chyba został...
Flex chyba.
To chyba został ten skin, co z tego pakietu był.
Jakiego?
No ten, co z tymi skrzydełkami był, nie? Ten, co go...
Ten tamten? Nie, tamten powinien zdechnąć już.
Gdzie jest ten typek ostatni? Ej, on do mnie wali! On jest tu! Mówię ci, że tu ten był! Tu ten, ten! Dawaj go! Co?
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 Czemu zdechłeś tak szybko w ogóle?
No nie wiem, bo mi zrobił plecy.
Przecież było go widać.
Dobra, to na tyle w tym odcinku. Na razie, pa.